Witajcie z Katowic, biznesowej stolicy Europy. Jako Automation Trader jesteśmy zawsze tam, gdzie dzieją się ważne rzeczy, a to oznacza, że nie mogło nas zabraknąć na Europejskim Kongresie Gospodarczym. To właśnie tutaj, w Międzynarodowym Centrum Kongresowym, ludzie biznesu, eksperci oraz politycy będą rozmawiać o najważniejszych trendach, zmianach i wyzwaniach, jakie czekają gospodarkę. Chodźcie, pokażemy Wam, jak to wszystko będzie wyglądało od środka.
W przyszłości nic wiele w tym kraju nie powstanie, jeśli chodzi o własne IP, jeśli chodzi o.
I'll talk a bit about my role and before I answer your question. So.
Pan Michał Kot, dyrektor sprzedaży Digital Industries Siemens Polska.